Moi drodzy, dotarliśmy do dnia, w którym mój czar Neuron Pro, na którym spędziłem ostatni sezon, idzie w odstawkę. Będę zmieniał rower. Na jaki? O tym w tym odcinku Wam nie powiem. Dowiecie się tego w przyszłości, <laughs> albo możecie typować w komentarzach, na co przesiądę się w następnym sezonie. A w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tej maszynie parę słów, bo ma plusy, ma minusy, więc jak zastanawiacie się nad kupnem tego roweru, to ten odcinek myślę, że Wam się przyda. Kilku moich znajomych, którzy wsiedli na ten rower, stwierdzili, że bunny hopy i manuale na tym rowerze to jest poezja. Geometria bardzo krótka tego roweru sprawia, że naprawdę te dwie techniki tak łatwo kontrolować, że przyjemnie się na nim jeździ. Do tego wszystkiego, przez to, że ten rower jest bardzo krótki, jest też zwrotny, więc łatwo o rotację 1.8, 3.6 na tym rowerze to jest naprawdę bardzo fajna opcja. Kolejnym plusem tego roweru jest to, że ta rama jest bardzo sztywna. Zwróćcie uwagę na potężną główkę ramy, hydroformowaną dolną rurę, suport BB30, mamy tutaj dwie sztywne osie. Wszystko wpływa na to, że naprawdę każdy ruch, który wykonujecie na tym rowerze, jest bardzo fajnie przekazywany na maszynę. Więc to, co zadacie rowerowi, on to zrobi. Jest to świetna rzecz na początku, szczególnie kiedy się uczycie, bo łatwiej wyczuć, jak musicie się zachować ciałem, jak musicie reagować, kontrować, żeby rower zrobił to, co wy chcecie. Później, jak już to opanujecie, ma to mniejsze znaczenie, ale na początku mi to bardzo pomogło, bo szczególnie kiedy uczyłem się G-turna, nie wiedziałem, o co chodzi, a kiedy przesiadłem się na ten rower, to zrobiło się tak sztywno, że po pierwszych treningach bolały mnie nadgarstki, ale czucie tego roweru było naprawdę dużo lepsze. Ale jeżeli myślicie, że ten rower ma tylko same plusy, no to niestety tak nie jest. Nie ma idealnego roweru na rynku i ten ma kilka wad, które według mnie warto, żebyście poznali. I chyba największym problemem z tym rowerem jest to, że szprychy, które tutaj są zastosowane, mam wrażenie, że są trochę niskiej jakości. Ja szczególnie w przednim kole od strony tarczy urywałem je bardzo często, jak uczyłem się jeździć właśnie na przednim kole do tyłu. Ostatnio ten problem zniknął, nie wiem dlaczego, czy wsadziłem jakieś lepsze szprychy, czy po prostu mniej jeżdżę na tym przednim kole, ale problem się uspokoił. Więc jak zastanawiacie się, co rozwaliłem, co zepsułem w tym rowerze, to w zasadzie jest to jedyna rzecz, którą udało mi się uszkodzić. Kolejnym problemem jest Lewe ramię w tym układzie korb, bo nie wiem dlaczego, ale raz na czas luzuje się śruba, która dociska korbę do suportu, więc musimy tego pilnować. Ja co trening sprawdzam, czy ten luz się nie pojawił, dokręcam tą śrubę, no i wszystko gra. Nie wiem, co tam jest spartaczone, no ale tak wyszło w produkcji. No i cóż, trzeba mieć tego świadomość, żeby nie uszkodzić tego gniazda. Kolejna rzecz, którą myślę warto wymienić, to siedzenie, bo plastikowe, oryginalne, które jest w tej maszynie, to w zasadzie nie nadaje się do niczego. Ja próbuję kilku technik i wiem, że dużo lepsze są siedzenia typowo BMX-owe, więc jak będziecie kupowali ten rower, to od razu warto wymienić siedzenie. Potem jest zwyczajnie wygodniej, więc myślę, że chociażby z tego względu warto to zrobić. I ostatnia wada, w zasadzie nie wada, cecha, o której dowiedziałem się stosunkowo niedawno, jest to, że opony Maxxisa świetne są, jeżeli robimy proste rzeczy na małych prędkościach. Ja przez w zasadzie półtorej roku nie rozwijałem większych prędkości, nie skakałem zbyt mocno, nie robiłem rotacji, a teraz, kiedy troszeczkę agresywnie zacząłem jeździć, no to poczułem, że jednak te Maxxisy się zwijają, więc będę myślał o tym, żeby zamienić je na coś sztywniejszego, na te ruchy boczne, no ale to jest chyba oczywiste, każdy, kto jeździł na Maxxisach, wie, że te opony się różnią na przykład od Continentali, także wiedzcie o tym, pamiętajcie o tym i wybierajcie tak, żeby było dla Was idealnie. Jest jeszcze jedna rzecz, o której myślę, że warto wspomnieć. Nie wiem do końca, co o tym myśleć, ale próbowałem zrobić na tym rowerze barspina i na trampolinie, na kołach kilka razy mi się to udało, ale cały czas zaczepiałem oponą o buta. I z jednej strony myślałem, że ja bardzo daleko stoję na pedałach, czyli pedał mam w zasadzie na środku stopy. Jeżeli jeździłbym w ten sposób, czyli ustawiałbym palce na pedale, to myślę, że nie byłoby takiego problemu, bo przednie koło przechodziłoby, ale kiedy stoję w ten sposób, no to w zasadzie nie ma szansy tego zrobić. Oczywiście można próbować zadzierać palce do góry, podciągać w jakiś sposób te korby do tyłu, no ale ja w momencie, kiedy się uczę tego, no to mam z tym ogromny problem. I kiedy zmierzyłem inne rowery, na przykład Arcade'a albo 4Playa, no to okazuje się, że w tym miejscu mamy w tamtych rowerach mniej więcej 2-3 cm więcej miejsca, więc myślę, że warto, żebyście o tym wiedzieli, no bo jeżeli chcecie opanować bar spina na tym rowerze i stoicie w taki sposób jak ja, to może być z tym problem. Jeżeli zależy Wam na side hopach i skakaniu na tylnym kole, czyli technikach typowo trialowych i macie powiedzmy 175 i więcej centymetrów wzrostu, to ten rower nie będzie zbyt przyjemny do tych technik. Kiedy ustawimy sobie kierownicę w sposób streetowy, czyli w jednej linii z widelcem, no to mamy tutaj tak mało miejsca, jest tak ciasno, że niezbyt przyjemnie skacze się na tylnym kole, nie mówiąc już o tym, żeby wziąć jakiś zamach potężny i skoczyć side hopem wysoko. Więc jak zależy Wam na tych technikach, to myślę, że warto rozejrzeć się za innym, dłuższym rowerem, albo jeżeli macie po prostu, nie wiem, 1,60 m czy 1,70 m cm wzrostu, to to powinno nie sprawiać Wam tutaj problemu.
Kolejny temat, który jest malutkim problemem, bo można go rozwiązać dosłownie w 10 minut, są gripy, czyli te fabryczne, które są instalowane w tym rowerze, są po prostu bardzo twarde, są typowo trialowe, idealnie możemy czuć rower, no ale przy dłuższej jeździe odciski są takie, że no, ja wymieniłem na mięciutkie Odi i jest naprawdę spoko, więc jak chcecie dużo czasu spędzać na rowerze i nie chcecie, żeby Wam ręce odpadły, to myślę, że pierwsza rzecz do wymiany to są właśnie gripy. Jeżeli oglądają ten film osoby, które zastanawiają się nad kupnem tego roweru i macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego sprzętu, to śmiało piszcie w komentarzach. Ja oczywiście na każde pytanie odpowiem. Dla osób, które zastanawiają się, na czym ja będę jeździł w kolejnym sezonie, no to zapraszam też do komentarzy, żebyście obstawiali swoje typy. No a my widzimy się już, myślę, w przyszłym tygodniu w nowym filmie na nowym rowerze. Dzięki za dzisiaj i cześć!